Agencja Informacyjna Pracodawców RP, poniedziałek, szybka prasa. Przegląd prasy rozpoczynamy dziś od Rzeczpospolitej i felietonu prezydenta Pracodawców RP Andrzeja Malinowskiego. Kretynizm zgodny z procedurą, pisze pan prezydent w Rzeczpospolitej. Nie godzę się na instrumentalne traktowanie giełdy papierów wartościowych w małej wojence małych ludzi, pisze pan prezydent. To oczywiście felieton poświęcony zeszłotygodniowej akcji CBA na giełdzie papierów wartościowych. Co pan prezydent ma na ten temat do powiedzenia w dzisiejszej Rzeczpospolitej? Z kolei na stronach ekonomicznych gazety o budowlańcach, którzy wkrótce będą królami rynku pracy. A to dlatego, że rośnie liczba ofert pracy w budownictwie. Napływ funduszy unijnych sprawi, że w 2016 roku firmy rozpoczną prawdziwe łowy na fachowców i menadżerów z tej branży, których już w tej chwili zaczyna brakować. Więcej na ten temat na stronach ekonomicznych Rzeczpospolitej. W Rzeczpospolitej również o tym, że budżetu nie stać na rozdawnictwo. To materiał o wyborczych obietnicach partii. Koszty złożonych obietnic wahają się od 10 do ponad 100 miliardów złotych rocznie, wylicza dzisiejsza Rzeczpospolita. Jeśli miałoby być to finansowane przez wzrost deficytu, czeka nas wojna z Brukselą, piszą dziennikarze gazety. Warto zauważyć, że byłaby to ponowna wojna z Brukselą. Skoro o wyborach mowa, przechodzimy do dziennika Gazety Prawnej, a tam podsumowanie czteroletnich rządów Platformy Obywatelskiej. Na finiszu kadencji obietnice wciąż na półmetku, wyliczają dziennikarze gazety, co przez ostatnie 4 lata Platformie udało się zrobić, a czego nie udało się zrobić w dzisiejszym dzienniku Gazecie Prawnej. Przechodzimy do Gazety Wyborczej, a tam na stronach ekonomicznych gazety o swobodzie gospodarczej, która stoi pod znakiem zapytania. To o projekcie nowego prawa działalności gospodarczej, rzeczy niezwykle istotnej dla przedsiębiorców i pracodawców. W projekcie zapisano m.in., że jeśli urząd ma dwie sprzeczne wykładnie prawa, to musi stosować tę, która dla przedsiębiorcy jest korzystniejsza, ale niestety przepisy te w tej kadencji nie wejdą w życie. Dlaczego? O tym w dzisiejszej Gazecie Wyborczej. Z kolei w portalach internetowych pojawiają się jeszcze echa zeszłotygodniowej opinii pracodawców RP na temat rozporządzenia o podwyżkach dla pielęgniarek i o tym, że może to zdestabilizować pracę szpitali. To w portalach internetowych, a o czym warto wiedzieć na bieżąco, informujemy o tym na stronie internetowej pracodawców RP, a także profilach pracodawców RP na Facebooku i Twitterze.